Zaszła u nas dziwna sytuacja. Mieliśmy kolegów Wiesława Lewickiego, który znakomicie działał jako prezes regionu, budował partię, i pana Bogusława Cioka, który budował oddział katowicki. Panowie ci mieli nieprzyjemność się nie lubić i się wzajemnie sekowali. No i złożyli na siebie wzajemnie wnioski o wykluczenie z partii do straży naszego organu. Powstała sytuacja dość przykra, bo ludzie, którzy coś dużo zrobili dla partii, również pan Lewicki, znaleźli się w tej chwili poza partią. Ponieważ Rada Główna już wcześniej kolegę Lewickiego desygnowała na pierwsze miejsce do startu w Bielsku. Zmiany żadnej tutaj nie ma. Kolega Lewicki dalej startuje. Nie muszą członkowie partii startować przecież od nas, prawda? No, nie ma sprawy. Także kolega Lewicki ma moje pełne zaufanie. Nawet jest moim asystentem w tej chwili, będzie brukselskim. Natomiast oczywiście nie ma żadnych uprawnień w tym momencie do działania na terenie całego województwa katowickiego, no bo nie jest członkiem partii, prawda? Podobnie kolega Ciok. No.
Decyzja straży na pewno nie będzie w jakiś sposób ograniczać mojej dążeniu do zmian w naszym kraju. Bardzo wszystkim Państwu dziękuję za wielkie poparcie, które otrzymałem od członków naszej partii, od sympatyków naszej partii, a przede wszystkim dziękuję za poparcie samemu prezesowi Januszowi Korwin-Mikkego właśnie odnośnie poparcia mojej kandydatury do Sejmiku Wojewódzkiego. Również dziękuję za to, że jestem asystentem pana Janusza i postaram się wykorzystać wszystkie moje zdolności organizacyjne do szerzenia idei wolnościowej w tym względzie. Nic się nie zmieniło. Zbierane są podpisy. Chcemy doprowadzić do referendum. Na dzień dzisiejszy mamy ponad 12 tysięcy podpisów pod nową inicjatywą złożoną. Że w tym względzie nic się nie zmieniło, wszystko idzie swoim trybem i swoim tempem.
Wnioskowałem, żeby tam się nie przejmować, tylko składać wniosek poprzednio, moim zdaniem, bo nie można tak mówić, że ponieważ mamy tylko 500 czy tam ileś więcej głosów, to na pewno nam odrzucą. No, nie można tak zakładać, ale faktem jest rzeczywiście, że w tego typu inicjatywach to w całej Polsce władza Wykazuje ogromną inwencję, żeby pod różnymi pretekstami, w Sopocie na przykład jednych, że mieszkali w Sopocie, a zameldowani są gdzie indziej, a innym podpisy usuwano, że odwrotnie, zameldowani są w Sopocie, a mieszkają gdzie indziej. <laughs> Jednym i drugim uwalono podpisy <laughs> pod tym. Także zmienią inwencję i przypuszczalnie kolega Lewicki miał rację, że to było za mało, więc uzbiera się następnym razem. Myślę, i damy sobie radę. Mieszkańcy muszą mieć możliwość powiedzenia w tej takiej sprawie, bo ja jestem przeciwko referendum w spraw tam ustawowych czy innych, bo się ludzie na tym nie znają, ale w sprawie straży to ludzie wiedzą, czy ona działa dobrze, czy nie. Nie wszędzie działa źle. Są miasta, które są ze straży bardzo zadowoleni. To zobaczymy w referendum.